W środę po południu w centrum Siedlec doszło do brutalnego ataku na Adama Niedzielskiego, byłego ministra zdrowia w rządzie Mateusza Morawieckiego. Policja potwierdziła, że około godziny piętnastej nieopodal jednej z restauracji w centrum miasta dwóch mężczyzn zaatakowało przechodnia. Dopiero później ustalono, że ofiarą był właśnie były minister. Sam Adam Niedzielski opisał wstrząsające zdarzenie na platformie LinkedIn. Jak relacjonował, usłyszał krzyki „Śmierć zdrajcom ojczyzny”, po czym został uderzony w twarz, a następnie skopany, gdy leżał już na ziemi. Cała sytuacja trwała zaledwie kilkanaście sekund, ale była wyjątkowo brutalna. Sprawcy po wszystkim uciekli. Były minister trafił do szpitala, gdzie na szczęście nie stwierdzono poważniejszych obrażeń wewnętrznych. W swoim wpisie Niedzielski podkreślił, że zdarzenie to jest skutkiem narastającej mowy nienawiści i decyzji o odebraniu mu ochrony, mimo licznych gróźb, które w ostatnich miesiącach kierowano w jego stronę. Policja od razu rozpoczęła działania. Funkcjonariusze zabezpieczyli monitoring, przesłuchali świadków i szybko ustalili tożsamość napastników. Kilka godzin później, około dwudziestej drugiej, obaj sprawcy sami zgłosili się na komendę. To dwaj mieszkańcy Siedlec w wieku trzydziestu pięciu i trzydziestu dziewięciu lat. Byli pijani. Mieli ponad dwa promile alkoholu we krwi. Obecnie trwają z nimi czynności, a sprawą zajmuje się prokuratura. Do ataku odniósł się premier Donald Tusk, zapowiadając, że sprawcy pójdą siedzieć. Z kolei minister spraw wewnętrznych i administracji Marcin Kierwiński napisał wprost: Zero litości. Każdy, kto łamie prawo i dopuszcza się agresji, będzie za to odpowiadał. Adam Niedzielski jako minister zdrowia w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego był jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci w czasie pandemii COVID dziewiętnaście. Atak na niego wstrząsnął opinią publiczną i pokazuje, że polityczna atmosfera w Polsce staje się coraz bardziej napięta. A jak wy oceniacie to wydarzenie? Czy agresja wobec polityków to już nowa, niebezpieczna norma? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli chcecie być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami z kraju i świata, pamiętajcie o subskrypcji i kliknięciu dzwoneczka. Dzięki temu nie przegapicie kolejnych materiałów.